Siema ludzie, tutaj LittlePeng9 i zapraszam do obejrzenia chyba piątego już odcinka mojego Let's Play Spyro 3 Year of the Dragon. Pierwsze, co chciałem wam dzisiaj powiedzieć, to że w opcjach zmieniłem sobie tryb kamery na aktywny, ponieważ zauważyłem, że w poprzednim odcinku non-stop tak robiłem przybliżenie tylko dlatego, żeby wycentrować kamerkę, bo na klawiaturze trudno jest znaleźć R1, R2. No i to wszystko, co na razie chciałem wam powiedzieć. Dzisiaj przeniesiemy się do planszy Molten Crater, czyli stopiony krater i zapraszam. Lecimy. Lecimy. I tak, dolecieliśmy. I kto tutaj nam wyszedł na powitanie?
Nuts are running rampant around
Na powitanie wyszedł nam Clay, który mówi, że tam nie może się dostać do jakiejś tam loży. Tutaj już na powitanie są dziki, te nosorożcowate rzeczy z tarczami, z mieczami, z takimi tam. Tutaj mamy lawę, do której możemy wpaść i się poparzyć, więc nie będę tam wchodził. Tutaj czeka na nas taki duży z biczem albo batem, nie wiem. Jego możemy ogniem załatwić. Tak, wszystko jasne jak na razie. Bum. Bum. W tej planszy foderem są takie ślimaczki, takie czerwone, różowawe trochę. O, życie, jak miło. Diamenta zdobywamy. Bum. Rozwalamy wszystkich, jak leci po kolei. Tu nas jeden dziabnął. I tak. Tutaj pierwsze co robimy, to schodzimy tutaj na dół. Trafił mnie skubany. I tutaj zdobywamy jajo Rikki. I tak biegniemy właśnie. Tutaj Zoe nam właśnie chyba chciała o foderach powiedzieć.
Be sure to keep your friends.
Tak, o foderach.
A ja muszę teraz uważać, bo mam zielonego Sparksa, a ja nie lubię mieć zielonego Sparksa. Ale zaraz będziemy mieli niebieskiego. Jeżeli do lawy nie wpadniemy. Dobra, jest. I co jeszcze, co jeszcze? Nie trafiliśmy w dzicha. O Jezu. O Jezu. Coś mi słabo idzie. Dobra. Zdobywamy diament, gadamy z Rokim, który da nam jajko.
Take this egg.
Carly. Dobra, tak czy tak. Tutaj na nas kolejni czekają z tarczami. Tutaj mamy zadanie, do którego nie możemy przejść na razie. Drzwi są zamknięte, ponieważ nie uwolniliśmy jeszcze tej postaci, którą będziemy tutaj grać. Ale ja znam trik, który pozwala się tutaj dostać przed uwolnieniem. Ale najpierw gadamy ze grubym zdziercą.
Spyro, your...
Płacimy mu 300 za otworzenie innego bonusu. I tak, otworzyło nam się hura. A ja teraz muszę poszukać fodera, bo jest mi zdziebko potrzebny. Je, mamy Spark. Już nie mamy. No czemu mi tak słabo idzie? Nigdy mi tak słabo nie szło. Aj, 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 aj. Dobra, to ja wam może pokażę jeszcze, jak się dostać do tego bonusu. Tutaj musimy się rozpędzić i wskoczyć na ten pal. Udało się. Teraz musimy wskoczyć na drugi pal. Udało się też. I tutaj musimy z rozbiegu wskoczyć na górę i właśnie tak tutaj. I udało nam się wejść.
Hello, Spyro.
Ale że ja nie jestem takim oszustem jak takowy baranek, więc tylko wam to chciałem pokazać. Baranka przy okazji serdecznie pozdrawiam. Paploka też pozdrawiam. No w ogóle wszystkich pozdrawiam.
Tutaj jeszcze nie mamy klucza. Właśnie, chyba nie wspomniałem. Tutaj mamy taką skrzynkę, taką ciemnoszarą, z kłódką. Nie możemy jej rozwalić ani tak, ani ogniem, ani skokiem na główkę. No niby niczym nie możemy jej rozwalić, ale że niby jest kłódka, to pewnie potrzebny nam jest klucz. A klucz jeszcze niedługo znajdziemy. Ja może pójdę tą drogą, żeby fodera nazbierać. Tutaj już widzę ślimaka. Ech. Dobra. Możemy wydłużać odcinek, byle nie umrzeć. Tak, od dzisiaj taką wyznaję zasadę. Tutaj uważamy, żeby nie spaść. O właśnie, o właśnie. No i mamy klucz. Uważamy, uważamy. Jest, udało się. Nie umarliśmy. Dobra. Teraz biegniemy do tego bonusu, do którego normalnie byśmy mogli już wejść. Bez oszukiwania. Tego, za którego zabuliliśmy aż 300 diamentów. Jak ja nienawidzę Moneybaxa. Dobra. Jesteśmy, jesteśmy. Pierwsze co robimy, to zbieramy diamenty.
The dragon looking for...
Tutaj Stony nam mówi, że są tutaj złodzieje jaj, a my musimy ich po prostu wyłapać. I tak. Gonimy pierwszego. Ten ma żółtą pelerynkę, nie, nie pelerynkę. W ogóle żółte ma ubranie. No i już po nim. Dostajemy Moirę. Tak, tak, tak. I nas cofnęło na początek poziomu.
Hey, there goes another one.
Do Stoniego, czy tam Stoneya, nie wiem. Stony nam uruchomił super szarżę, super szybki bieg, tak. Kiedy na jakiejś dróżce są takie strzałeczki. Nie wiem, czy zawsze są mrugające, ale jeżeli takie są, to jeżeli na nich się rozpędzimy, to tak pobiegniemy, bum. Takie skrzynki nie mam żadnego pojęcia, czy już było, ale one są z metalu, więc nie możemy ich ogniem załatwić. Są duże, ciężkie, więc nie możemy ich z szarży załatwić. Nie możemy ich ze skoku na główkę załatwić, ale możemy je rozwalić na parę innych sposobów. Między innymi super ogniem, za pomocą rakietki, albo za pomocą obecnej tutaj super szarży. Co wam zaraz zademonstruję, mianowicie teraz, bum. W takich skrzynkach zwykle znajduje się dosyć dużo diamentów.
I tak, co jeszcze na tym poziomie mamy skill pointa, którego zaraz znajdę. Gdzieś tu pamiętam, było właśnie. Kiedy jest taka bardzo popękana ściana, to możemy ją rozwalić. Jeżeli w zamierzeniu twórców tą ścianę można było rozwalić tylko super szarżą, ale tą ścianę można nawet zwyczajnie ogniem rozwalić, jak widzicie, ale ja postaram się wbiec tutaj na super szarży. Zobaczymy, czy mi się uda. Biegniemy i bum. I tak. Tak w zamierzeniu twórców należało to zrobić, ale jak widać można było to zrobić w zupełnie inny sposób. I przy okazji skill pointa też za to dostać. Coś jeszcze? Żadnych ważnych spraw tutaj nie ma. Po prostu zbieramy diamenty. I tak, mamy jeszcze jednego tutaj złodziejaszka. Jak widać ten też stoi, ten będzie biegł też po tym torze, więc też będzie strasznie szybki. Jak widzicie, za nim też obłok pary, czy tam kurzu, czy czego to tam jest. O Jezu, spadliśmy. Przy okazji pozbieramy diamenty. Ale jaja też ważne, wręcz ważniejsze. Ale nie dla mnie, dla mnie wszystko jest równie ważne. Kiedy jesteśmy na superszarze, to czasami bardzo trudno jest skręcić. No bo duża szybkość, duży pęd. Ale jeżeli podskoczymy, to Spyro będzie mógł wziąć ostrzejszy zakręt. O właśnie tak. Dogonimy, dogonimy. Kiedyś na pewno dogonimy. Kurde. Kurde. Nie dał się złapać skubany. W całej grze jeszcze chyba będzie tylko jeden tor z superszarżą, na którym będziemy gonić złodziei. A i tylko wtedy będziemy obydwu złodziei gonić na superszarży. No coś mi dzisiaj nie idzie w ogóle ten poziom. O czym to ja? Tak, będziemy gonić jeszcze dwóch złodziei. Właściwie to ja znam sztuczkę, dzięki której nie będziemy musieli gonić, ale... No tak. Przyjdzie czas, zobaczycie. Nie musicie mi wierzyć na słowo, to będzie już za parę odcinków.
Daj się złapać, ty głupi złodzieju. O, właśnie tak. I dostajemy Kermita. Tak, tak. Nie biorę supercharge, bo tutaj bardzo łatwo jest spaść. A ja mam dzisiaj jakiś pechowy dzień. Spadam nawet. Spadam do lawy. Zupełnie. Jeżeli bym spadł do dziury, to bym oczywiście stracił od razu życie, a tego bym nie chciał. Są tu jeszcze jakieś diamenty? Rozejrzymy się na torze. Oj. Mamy klucz. Jak chyba wyjdziemy z bonusu, to chyba będziemy mieli ten klucz. A przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, na torze nic nie ma, więc chyba nic nie pominęliśmy. I na supercharge wbiegamy do portalu. I tak, mamy klucz, mamy klucz. Oczywiście, że mamy klucz. Na tym poziomie jest jeszcze jeden skill point, ale jego możemy zdobyć dopiero kiedy już... To znaczy teraz też moglibyśmy, ale jego zdobędę dopiero jak już odblokujemy sierżanta Byrda. Jak przejdziemy jego cały poziom. I tak na tym poziomie też się odblokowało przejście od samego początku na sam koniec poziomu. Tak, tutaj się tam gdzieś się pojawiamy. Tutaj możemy sobie spokojnie wejść po schódkach. Tutaj wbiegamy i... O Jezu, Jezu, Jezu. No mówiłem, jakiś pechowy dzień mam. I tak. Staję przed skrzynką, klucz wyskakuje. I wysypują się diamenty, tak. Kurde, nie mam teraz sposobu, żeby sprawdzić, czy nic nie pominąłem. Na bonusie tamtym było dużo diamentów, wiem o tym. No i teraz, kurde, jak tu sprawdzić, czy nic nie pominęliśmy. Bierzemy ślimaka. Dobra, możemy... Bezpiecznie załóżmy, że nic nie pominęliśmy. Ewentualnie po nagrywaniu sprawdzę, ile diamentów było ukrytych w tamtym bonusie. To wam mogę obiecać. Chociażby, żeby zadowolić samego siebie. Kurde, odcinek ma dopiero 15 minut, ale... No cóż, taki będzie długi. Niektóre będą takie długie odcinki.
I tak. O właśnie, przypomniało mi się, co jeszcze chciałem wam pokazać i kurde, znowu muszę wejść do poziomu po wyjściu z niego. Ech. Taki, no dość poważny błąd gry, bardzo ciekawy i chciałem wam go pokazać. Jest tak, mamy żółtego Sparksa, będę musiał się poświęcić, ale w sumie quick save'a możemy zrobić. I tak, wskakujemy do lawy, niebieski, zielony i nie wyszło. I tak, jeszcze raz próbujemy. Niebieski, zielony, nie ma. I tak, jeżeli w ostatnim momencie przed dotknięciem lawy zrobię pauzę i wyjdziemy z poziomu, to co się stanie, zaraz zobaczycie. Mam nadzieję, że w dobrym momencie zrobiłem pauzę. Zaraz wam pokażę. Tak, pauzy nie mogę zrobić, wierzcie mi na słowo, nie mogę pauzy zrobić, nie mogę otworzyć atlasu. Jeżeli rozwalimy owieczkę, wyskoczy motylek. Kurde, życie było. Jest tak, wyskoczył motylek, ale żaden z nich nie zamienia się w Sparksa. To oznacza, że dobrze ten trik wykonaliśmy. Jest tak, kiedy w ostatnim momencie wyjdziemy z poziomu, gra uznaje, że jesteśmy martwi i wiele procesów, które normalnie by się działy, po prostu się nie wydarza. I tak, jeżeli teraz spróbujemy wskoczyć do wody, co wam zaraz zademonstruję, to po prostu nie znajdziemy się na jej powierzchni, tylko właśnie spadniemy i jesteśmy w pułapce. Wierzcie mi na słowo, stąd nie ma żadnej, żadnej drogi ucieczki, chyba że poza wyjściem z gry i wejściem jeszcze raz, wtedy pojawimy się na początku poziomu. Tak, nie ma się jak zabić, nie ma jak wyskoczyć stąd. No tak. Ale my mamy quick save, więc możemy wyjść stąd jednym naciśnięciem guzika, w taki właśnie sposób. Jeszcze jedną rzecz z tym błędem pokażę wam w następnym odcinku, a w międzyczasie spróbujemy dostać się do otworzyć portal do następnego poziomu. Nie wyszło. Tak.
Głupia foka.
Yay! My poor.
Tak, mój portal działa. Mój portal działa, jakie maj. Jest tak. W następnym odcinku przeniesiemy się do tego właśnie poziomu, do Seashell Shore. Co to znaczy, dowiecie się w następnym odcinku, a na razie spróbuję. A co ja już będę próbował, odcinek ma prawie 20 minut, to nie ma już co przeciągać. Do zobaczenia w... Jezu, nie do zobaczenia, z większością was się nie zobaczę. Jak się pożegnać? No na razie po prostu. No żegnam.